Ja co najmniej w egzekucji uważam, że, że jest to sytuacja tragiczna. O czym świadczą te wydarzenia? One te wydarzenia jakby uzmysłowiły, że jeżeli ważą się komornicy sięgać po mienie cudze, to jakieś muszą mieć yy, poczucie bezkarności. Jeżeli oni zakładają, że zabiorą, sprzedadzą, podzielą pieniądze i nie dojdą do sprawiedliwości. Przecież to są ludzie racjonalnie myślący.
Tak powinno być.
Czyli musieli mieć takie doświadczenie, czyli musiało im się przez lata, ale co najmniej miesiące udawać to. W związku z tym, a to, że media za, zafunkcjonowały, yy, zaczęły mówić, to zepsuły im tą określoną grę. Czy, rozumiem, czyli cały modus operandi wydawał się racjonalny, tylko nie uwzględnili mediów.
Mhm.
Bo uwzględnili sąd, który, jak wiemy, skarga została oddalona w każdej z tych przypadków, nie dostrzegł niczego nieprawidłowego.
Tak.
Uwzględnili policję, która została nawet wezwana przez, przez tych ludzi obrabowywanych, a ona stanęła zawsze po stronie komornika i jeszcze pomagała w zabieraniu, a co najmniej chronieniu komornika zabierającego sprzęt.
Mhm.
Uwzględnili na pewno i prokuraturę, która gdyby nie, nie media, to by tak postąpiła, jak zawsze postępuje, czyli odmówiłaby wszczęcia, czy, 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 czyli jedyny element demokracji, jaki tu widzę, to jest, to jest, to są media.
Czyli... Aha, no tak, tak jak zawsze. Mhm.
To znaczy, ja, taka rada moja, bo zawsze pada pytanie od mediów, a co robić, jak przyjdzie ktoś i zabiera?
Mhm. Tak, tak. No właśnie, a co, co wtedy zrobić?
I to ja mówię tak, oczywiście trzeba robić skargę, rozumiem, trzeba iść do, do sądu, do prokuratury, ale trzeba media <laughs> zawiadamiać, bo bez tego nie żyje to.
Mhm. Mhm.
Media mogą, po, pozwolą to, że, że nagle zainteresuje się minister sprawiedliwości, że prokurator generalny, posłowie, którzy chcą, chcą również pokazać, że się pochylają z troską nad...
Mhm. A twierdzi pan, twierdzi pan, że komornicy y, przeginają i...
To znaczy nie wszyscy, ale, ale po prostu pojawiła się już grupa taka, która jest w poczuciu bezkarności.
Mhm.
No.
Tak, i, i oni czują się bezkarnie, zupełnie.
No i czują się bezkarni. No zobaczymy. Na razie, jak pan zauważył, sędziowie nie zmienili swoje stanowiska.
A y, tak, a ta historia, o której e, dyskutowaliście, czego dotyczyła dokładnie?
No. I tutaj dotyczyła właśnie tej sytuacji tych po porwanych ciągnika, drugiego ciągnika, tego wszystkiego.
Mhm. A, ciągników. Mhm. No właśnie.
Tak. I nic się nie zmienia.
Nic.